Witam w kolejnym wydaniu programu Krótkofalowcy Bis. Witam zarówno widzów w kraju, jak i za granicą.
Pan Artur Piotrowski, Polak z pochodzenia, a mieszkający od wielu, wielu lat we Francji. Panie Arturze, pan jest informatykiem, po trosze krótkofalowcem, entuzjastą fal radiowych, no i przede wszystkim pracował pan w zawodzie i pracuje w zawodzie informatyka, a w ogóle jest pan konstruktorem komputerów, tych, tych najstarszych, no i tej już najnowszej generacji. Proszę kilka słów o tym wszystkim powiedzieć.
Więc przyjechałem z dużą kolekcją starych, powiedzmy, antycznych komputerów. Wydaje się trochę dziwne, że komputer może być stary albo antyczny, ale jest to rzeczywistość. Od dwudziestu trzydziestu lat informatyka e, tak się zmieniła, że to, co było trzydzieści lat, dzisiaj jest bezcennym zabytkiem. I to właśnie przywiozłem do Polski, ażeby otworzyć muzeum. Pierwsze, pierwsze w Polsce muzeum komputerowe.
I ma to być żywe muzeum.
Żywe muzeum, muzeum otwarte, otwarte dla studentów, dla e, e, uczelni, które e, będzie, które pozwoli pokazać e, historię informatyki, e, historię komputerów, e, dotykając rzeczywistych, prawdziwych przedmiotów.
Panie Arturze, pan jako konstruktor, informatyk, elektronik również pasjonował się i również konstruował urządzenia dla potrzeb amatorskiego radia. Proszę o kilka zdań na ten temat.
Ale cała historia zaczęła się w Dzierżoniowie w rzeczywistości. Jestem absolwentem technikum elektronicznego radiowego w Dzierżoniowie. Wyjechałem do Francji w siedemdziesiątym drugim roku mniej więcej i po prostu zacząłem szukać pracy. Kiedyś chodząc po ulicy weszłem do sklepu firmy Headkit, która właśnie poszukiwała technika elektronika dla swojego serwisu dla klientów. Powiedziałem, szukam pracy. Oni powiedzieli, bardzo dobrze, właśnie szukamy technika. I cała historia w taki sposób się zaczęła.
No to miał pan dużo szczęścia, że pan trafił do tej sławnej firmy.
To było całkowicie przypadkowe, no ale tak się właśnie zdarzyło. <laughs> Um, oczywiście w siedemdziesiątym drugim roku mi-, mikroinformatyka nie istniała. A więc zaczęliśmy, ja zacząłem, e, specjalizować się, e, właśnie w, e, urządzeniach, e, dla krótkofalowców, e, w nadajnikach radiowych i w odbiornikach, e, we wz-, wzmacniaczach, antenach i tak dalej. E, to trwało przez, e, osiem lat być może, zanim, e, siedem lat, zanim się, e, pojawił pierwszy komputer. Firma Headkit najpierw zajmowała się, produkowała sprzęt dla, e, amatorów, którzy, e, chcieli mieć bezpośredni kontakt z elektroniką, montując swoje rzeczy samemu. Kupowali zestaw w częściach zamiennych i montowali po to, żeby osiągnąć, zrealizować, skonstruować, zbudować jakieś urządzenie elektroniczne. Były <clears throat> urządzenia hi-fi, audio, były urządzenia pomiarowe, był sprzęt dla samochodów na przykład, e, był sprzęt dla radioamatorów. Było nas w warsztacie technicznym trzy osoby. Każdy się specjalizował w pewnej domenie, ale zajmowaliśmy się również trochę, trochę wszystkim. Sprzedawaliśmy około trzystu rozmaitych urządzeń, co pozwalało na e, bycie w kontakcie z całością technologii elektronicznych. Oczywiście po to, żeby e, e, praca sprawniej szła, e, każdy się specjalizował i każdy się zajmował jakąś tam specjalną domeną. Ja się specjalizowałem na przykład w <clears throat> utrzymywaniu, w reperowaniu transceiverów, nadajników i odbiorników krótkofalowych, jak na przykład ten model, model H W sto jeden, który był bardzo dobrym nadajnikiem fonii i, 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 i Morsa. Bardzo dobrze się sprzedawał. Mieliśmy również inny sprzęt, na przykład wzmacniacze liniowe jeden kilowat, dwa kilowatowy. Włączenie czegoś takiego w S S B w mieście powodowało, że żarówki się zapalały w e, e, mieszkaniach dookoła. Była to firma bardzo znana, do dzisiaj jest znana. Nie istnieje od początku lat dziewięćdziesiątych, przestała istnieć, ale do dzisiaj e, nasze produkty, nasze urządzenia są sprzedawane na przykład na eBay i są bardzo poszukiwane.
To są na przykład oscyloskopy, które produkowaliśmy. W rzeczywistości historia firmy zaczęła się od produkcji oscyloskopów. Pan Hiss, Edward Hiss, Amerykanin, w latach dwudziestych wyprodukował, wypuścił na rynek samolot do montowania. W tych czasach, w latach dwudziestych, w Stanach Zjednoczonych była moda na latanie. Ludzie robili sobie, sami konstruowali swoje własne prywatne samoloty i, i latali. A więc pan Hiss powiedział, że w związku z tym, że ludzie chcą, potrzebują, kupują, no to on im ułatwi pracę i zamiast każdy samemu miałby projektować swój samolot, to on zrobił taki zestaw części, z których gotowych, z których już można było złożyć ten samolot. Ten samolot w roku dwudziestym, był, był, był sprzedawany w latach dwudziestych, trzydziestych, nazywał się Parasol i się bardzo dobrze sprzedawał. I w związku z tym, że działalność firmy, firmy się rozrastała, em, e, pan Hiss pomyślał, że można wypuścić nowy model. Zaprojekt-, za-, zaprojektowali nowy model samolotu. E, trzeba go było oblatać. No i niestety lot próbny się skończył bardzo źle dla pana Hissa, bo samolot spadł. Firma przeżyła, istniała e, przez czas wojny, ale po, po wojnie moda na samoloty zaczęła się kończyć. A więc e, pomyśleli, w jaki sposób e, rozwijać dalej działalność. Armia amerykańska miała wówczas po wojnie olbrzymie magazyny części zamiennych elektronicznych. A więc firma kupiła jakiś bardzo duży magazyn części zamiennych i z tych części zamiennych lamp, tranzystorów jeszcze wówczas nie było, skonstruowali pierwszy oscyloskop do montażu samodzielnego. Oscyloskop się sprzedawał wówczas za około czterdzieści dolarów, trzydzieści dziewięć przecinek dziewięć dolara. Był to sukces rynkowy i w taki sposób działalność firmy Heathkit w elektronice, w sprzedaży urządzeń elektronicznych do samodzielnego montowania zaczęła się.
Panie Arturze, pan powiedział mi przed włączeniem kamery, że pokaże pan mi taki składany zestaw y, urządzeń dla krótkofalowców.
Zachowałem w moim prywatnym zestawie, <laughs> magazynie kilka nieotwartych, dziewiczych zestawów do montażu i możemy pójść i zobaczyć właśnie taki jeden zestaw, w jaki sposób to konkretnie wyglądało, dotknąć czegoś, co jest świadectwem innej epoki.
No i jesteśmy w tym magazynie przepięknym, tu ogromna ilość sprzętu, Państwo widzą urządzenie na urządzeniu, a obok tego wszystkiego znany Państwu pan Artur Piotrowski. Panie Arturze, pan się tutaj chyba dobrze czuje, chociaż chyba przytłoczony i tą wiedzą, i tym sprzętem.
Przytłoczony pracą, przygotowując przekazanie kolekcji do Muzeum Otwartego Techniki w Dzierżoniowie, ale zawsze blisko tego, co najbardziej e, e, mnie interesuje, czyli na przykład oscyloskop. Mówiliśmy o oscyloskopach. Jedną ze specjalności firmy Heathkit były oscyloskopy. To jest oscyloskop pięć megaherców dwukanałowy, który sobie amator mógł sam zrobić. Tu mamy na przykład e, ekspander dynamiki, to znaczy muzyka, która ma na przykład pięć decybeli, rozszerzana jest do dwudziestu decybeli, tam gdzie jest głośno, a ściszana, kiedy jest ciszej. Rozszerza to dynamikę muzyki e, nagrywanej na C D. Mamy inny sprzęt, inne, inne przykłady urządzeń, na przykład e, <clears throat> e, na przykład e, kwadrofoniczny odbiornik radiowy, kwadrofoniczny odbiornik radiowy A R dwadzieścia dwadzieścia. Cztery kanały, cztery kanały dwadzieścia watów. Można sobie zobaczyć, w jaki sposób to było robione, ręcznie robione. E, Każdy punkt lutowania, amator, który to montował, sam to robił, montował wszystkie elementy w środku, no i otrzymywał odbiornik bardzo wysokiej jakości, który doskonale działał. Robiliśmy rzeczy nie tylko e, e, interesujące ze względu na konstrukcję, na samą, na, na samą pracę budowania, ale robiliśmy rzeczy, które były przede wszystkim również bardzo dobrej jakości, solidne. Amerykańska jakość, która dzisiaj już w tej chwili nie istnieje. To nie jest jakość przemysłowa. Proszę zobaczyć na przykład wzmacniacz, on jest trochę brudny, bo jest, <laughs> jest to prawda zabytek. To jest wzmacniacz dwa razy sześćdziesiąt watów. To jest moduł, moduł, <clears throat> moduł, moduł mocy sześćdziesiąt watów. On waży dużo, dużo kilogramów. Czegoś takiego dzisiaj się, dzisiaj się nie produkuje.
Widzę, widzę, że za lekkie to nie jest.
Nie.
To jest tranzystorowe?
To jest tranzystorowe. To jest tranzystorowe.
To chłodzenie jest takie ciężkie.
Transformator przede wszystkim.
I transformator, no tak.
Transformator, transformator zasilający, który dostarcza prawdziwe sześćdziesiąt watów na każdy kanał.
Za panem również ciekawe sprzęty. A co to takiego?
A to są właśnie w taki sposób Sprzedawane były te zestawy do montaży.
Pokażmy, jak to wygląda.
Pudełko kartonowe. Przychodził klient i kupował takie sobie, prawda, pudełko, zamknięte, oryginalnie zamknięte. W którym to pudełku możemy to otworzyć na przykład. Ja otworzyłem to tylko po to, żeby pokazać mniej więcej z, z, z góry, jak to w środku.
To jest naprawdę po raz pierwszy otwierane.
To jest naprawdę po raz pierwszy otwierany taki dziewiczy kit. Dziewiczy zestaw do montażu.
No pokażmy, co tam jest.
Był doskonale zrobiony przede wszystkim podręcznik. Specjalnością firmy Heathkit były podręczniki montażu. Proszę zobaczyć, podręcznik składa się z listy części identyfikowalnych, jedna za drugi. Każda część ma swój numer, a następnie procedura montażu step by step assembly, czyli co zrobić z każdą częścią. I ten, który montuje, za każdym razem, kiedy wykonał daną czynność montażową, to zakreślał kratkę. Wiedział, że to zrobił, a jeszcze mu to zostało coś innego do zrobienia. Czyli podręcznik. Następnie wszystkie oczywiście schematy rozmaite i tak dalej. I następnie części. Części bardzo pieczołowicie opakowane. W środku są części. Nigdy tego nikt jeszcze nie otworzył. E, na przykład część metalowa, konstrukcyjna. E, kawałek obudowy.
Już podobne do odbiornika, czy transceivera.
Ten, ten, dokładny, ten, ten dokładny kit to jest S W siedemdziesiąt osiem siedem tysięcy osiemset, czyli shortwave, shortwave siedem tysięcy osiemset odbiornik. Krótkofalowy odbiornik na wszystkie, na, na, na wszystkie pasma krótkofalowe pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć megaherców, U S B, L S B, C W i tak dalej.
Jasne. Co tu jeszcze zostało?
Możemy zobaczyć. E, e, jakość, e, e, dbałość o szczegóły, dbałość o szczegóły e, urządzenia, które sobie amator budował, proszę zobaczyć, e, e, dochodziła do, do, do perfekcji.
Takiej perfekcji, że nawet naklejka.
Takiej perfekcji, że mi, mimo tego, że dana rzecz była montowana przez użytkownika, to otrzymywała seria, naklejkę z numerem seryjnym. Tak, jak, tak jakby to wyszło z, z, z fabryki, z taśmy montażowej.
Niesłychane. Z fabryki. Z montowni.
Jak najbardziej. Tutaj mamy na przykład układ, płytkę montażową, prawda, w którą sobie wkładamy komponenty, później lutujemy to z drugiej strony.
Pan pracował w oddziale yy,
Serwisu, tak, w filii francuskiej w Paryżu, dokładnie mówiąc, w trzynastej dzielnicy koło, koło Place d'Italie.
Francuskim.
Firma, siedziba firmy znajdowała się w Benton Harbor w Michigan. Benton Harbor jest nad, położony nad jeziorem koło Detroit. Jest znany z tego, że na przykład tam powstała pierwsza pralka. Jest to miasteczko, małe miasteczko, gdzie powstała firma Whirlpool, którą wszyscy znają dzisiaj. Także dwie firmy z Benton Harbor pochodziły, Whirlpool i Heathkit.
Wróćmy z powrotem jeszcze do tej pozycji wyjściowej pana Artura. Pan trzyma w ręku jakiś...
Narzędzie walki. Jest to narzędzie walki.
Oj, oj, oj.
Lutownica.
Historyczna lutownica.
To do dzisiaj działa.
<laughs> No właśnie, prosty sprzęt jest zawsze niezawodny.
To jest podsta pod, pod, po, po, podstawowe, podstawowe urządzenie. To, co jest ciekawe, to że e, e, gdy skończyłem technikum, prawda, wyszedłem z Dzierżoniowa z technikum jako technik elektronik, to już doskonale wykształcony, e, doskonała baza teoretyczna, kompeten, kompetentny człowiek, prawda? E, pierwszą rzeczą, którą, którą, którą musiałem się zająć, to jakość lutowania. Po prostu lutowania. Dlatego, że e, amatorzy, którzy kupowali nasze, nasze zestawy do montażu, oni nie byli od technikami, elektronikami. Oni również nie umieli lutować. I ja, jako technik elektronik, wykształcony, dyplomowany, też nie umiałem lutować. Okazało się, że nie umiem lutować. Pierwsze trzy miesiące ja się uczyłem lutować. Po trzech miesiącach jestem w stanie przylutować wszystko do wszystkiego do dzisiaj, włączając w to taki chaotyczny zestaw kabli. Aluminiowych, miedzianych, stalowych, wszystko jedno. Zlutuję wszystko ze wszystkim. Tym narzędziem walki.
Proszę mi powiedzieć jeszcze o firmie, która nie istnieje. A co z tym sprzętem? Przecież to jest ogromny problem dla użytkowników.
A więc jak najbardziej, jako że urządzenia mimo wszystko były skomplikowane, sam podręcznik czasem nie wystarczał, któraś z części mogła być zepsuta, oryginalnie wyprodukowana, albo montaż mógł być, mógł być źle wykonany na przykład, albo niedokładnie. Ktoś się mógł pomylić. Naszą dewizą, dewizą firmy było We will never, never let, let you fail, czyli nigdy nie, nie zostawimy was samych, nie pozostawimy was samych z urządzeniem, które nie działa. Serwis, respekt klienta, dbałość o klienta, kontakt z klientem było podstawą sukcesu firmy.
Ktoś, kto kupił u nas zestaw jakikolwiek i cokolwiek z nim zrobił, nawet bardzo źle go zmontował, miał pewność, że może przynieść to urządzenie, urządzenie niedziałające do nas i my reperowaliśmy i dawaliśmy rzecz, która działa.
Panie Arturze, na zakończenie naszego reportażu chciałbym jeszcze jednak y, zapowiedzieć Pana kolejne spotkanie w programie y, telewizji alternatywnej. Y, myślę tu o technice komputerowej. Wiem, bo Pan mi opowiadał przed włączeniem kamery, że Pan był przy tworzeniu pierwszych, najprostszych komputerów. Czy ma Pan tu jakieś urządzenie, które mogłoby to zwiastować?
Świat history-, e, ślad historyczny. Świat historyczny jest widzialny na przykład w tym katalogu już, prawda, który jest z roku siedemdziesiątego piątego. Można zobaczyć, w nim nie ma żadnego komputera, ale jest w nim, e, znajduje się w nim, e, kalkulator. Pierwszą, pierwszą, pi-, pierwszymi urządzeniami cyfrowymi, które, które zwiastowały nową erę, proszę zobaczyć, kalkulatory biurowe. Ten model B, czyli kalkulator, ka-, kalkulator kieszonkowy I C dwa tysiące sześć w roku siedemdziesiątym szóstym, kosztujący, e, czterysta trzydzieści franków wówczas, e, to jest około trzysta złotych dzisiaj, który potrafił zrobić cztery operacje. E, mnożyć, dzielić, dodawać, odejmować. czterysta złotych, trzysta czterysta złotych kosztował. On był pierwszym urządzeniem, które, e, amator sobie mógł zbudować, e, używając technik cyfrowych. Radioamatorzy na przykład mieli pierwszy zwiastun nowej, nowej epoki, która przychodziła, w modelu, e, w transceiverze S B sto cztery. Gdzieś tutaj go widzieliśmy, S B sto cztery. Zaraz go znajdziemy, proszę bardzo. Transceiver S P sto cztery. Tutaj widzimy, że w, e, e, nie ma wskaźników analogicznych, nie ma takich po-, e, pokręteł, gdzie się ustawia częstotliwość ręcznie. Tutaj częstotliwość jest już wyświetlona cyf-, cy-, cyfrowo. I nie tylko, że, że ona jest wyświetlona, ale tam w środku był synte-, syntetyzator cyfrowy, e, częstotliwości. To był jeden z pierwszych istniejących na rynku, e, transceiverów, e, sto watów S S B C W, e, e, transceiverów cyfrowych. E, te techniki, które po raz pierwszy ra-, po raz pierwszy były używane właśnie w dziedzinie radioamatorstwa, właśnie w dziedzinie radioamatorstwa, zaowocowały tym, że pewnego pięknego dnia no, firma, e, zrobiła to, co działo się wówczas przy końcu lat siedemdziesiątych, wyprodukowała swój pierwszy mikrokomputer dla amatorów, którzy poszukiwali, chcieli poznać, dowiedzieć się, w jakie, co, co to jest i co to działa. I tutaj mamy pierwszy model, Który możemy zobaczyć. Nazywa się on Heathkit H osiem. osiem dlaczego? Bo osiem bitów. H dlaczego? Bo, bo his company. Jest napisany Digital Computer. Dlaczego digital? Bo to jest komputer cyfrowy. Firma Heathkit w latach sześćdziesiątych wyprodukowała komputer analogiczny, który był używany przez uniwersytety, szkoły w celach e, e,
Badawczych i dydaktycznych też.
dydaktycznych, raczej dydaktycznych. Studenci uczyli się, w jaki sposób używać komputerów analogicznych. W odróżnieniu od tego bardzo, bardzo, bardzo starego, bo lata sześćdziesiąte modelu, to był pierwszy komputer cyfrowy, czyli digitalny.
Możemy go otworzyć?
Możemy go otworzyć, tak jak wszystkie inne urządzenia. Zbudowany był z podzespołów, kart elektronicznych, które, na których mamy, prawda, podzespoły indywidualne, układy scalone, które ten, który sobie jego budował go, wkładał ręcznie, jeden za drugim do podstawek. Nie lutował, były na podstawkach te, te, te układy scalone jeszcze. To otworzyło nową, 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 nowy kierunek działalności, nowy kierunek działalności firmy.
Erę.
E, e, zapoczątkowało nie tylko, e, zmieniło e, bazę naszej działalności, ale otworzyło zupełnie, zupełnie nowy rozdział w historii i cywilizacji, i prawdopodobnie świata.
Ten ośmiobitowy mikrokomputer powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Ten właśnie komputer rozpoczynał wtedy zupełnie nową erę w technikach, nie tylko cyfrowych.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu programu Krótkofalowcy Bis.